Hej, hej, witajcie kochane jedyneczki, z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj zapraszam Was na horoskop numerologiczny. Zaznaczam, że horoskop nie będzie rezonować ze wszystkimi widzami, bo to jest horoskop ogólny. Niemniej to może być ważne, co mówię do Was i moje drogie jedyneczki. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi w horoskopie numerologicznym, to odsyłam do linka umieszczonego na końcu filmu, jaką jesteście cyfrą numerologiczną. I w drugim linku będzie, co ta cyfra oznacza, tak? A jeżeli chcecie skorzystać z mojej sesji indywidualnej, to również odsyłam do linka umieszczonego na końcu tego nagrania. Tam jest wyjaśnione, jak można sobie zarezerwować sesję indywidualną. Również jest druga metoda na kalendarzu, też jest podany pod filmem link. A w razie problemów możecie też przysłać wiadomość SMS i wtedy wspólnie ustalimy termin sesji indywidualnej. Moje drogie jedyneczki, we wrześniu wchodzimy w nowy rok numerologiczny, czyli już jako rok 2026, czyli to jest jedynka, jedynka numerologiczna. I 1 plus 1, no to będziecie w dwójce numerologicznej. Aczkolwiek teraz skupiamy się na waszej cyfrze, tak? Czyli cyfra 1. Jedynka numerologiczna na nowy rok 2026. Finanse. Zobaczmy, co się będzie u Was działo. Kochani, jakiś stan zawieszenia. Karty mówią o zachowaniu równowagi, odpoczynku. Być może tutaj chodzi o to, żeby nabrać energii, musicie też podpoczywać. Skupić się na swoim zdrowiu. Tutaj jest proces uzdrawiania. Niektóre osoby mogą chorować, niektóre osoby mogą zajść w ciążę, tak? I też być na chorobowym. Jakieś tutaj takie przejściowe rzeczy. Pamiętajcie o zachowaniu równowagi, bo być może też ta równowaga, o to chodzi, że jesteście przepracowane. Może być tak, że za dużo bierzecie na siebie i nie ma czasu na odpoczynku. Tutaj trzeba to zrównoważyć, tak? No właśnie, tu jest ta równowaga, bo jeżeli wy taki proces będziecie ciągnęły, no to natury nie oszukacie, tak? Bo prędzej czy później ta natura powie dość. No ja wiem, że tutaj dążycie być może też z jakimś przyjacielem lub przyjaciółką do tego, by iść do przodu, być może też awansować, ale też karty mówią o tym, że jeżeli macie szefa lub tam szefową na pozycji cesarza, nie dajcie się wykorzystywać, tak? Bo tutaj chodzi głównie o wasze zdrowie w tym roku, moje drogie. Więc tak to wygląda. Niewykluczone też, że jeżeli nabierzecie tej równowagi, też takiego zaufania, może tutaj znajdziecie partnera lub partnerkę do współpracy, tak? Ale nie dajcie się też oszukiwać, tak? Bo 7 mieczy to może być iluzja, albo też może być no takie oszustwo, wykorzystywanie, tak? Nie dajcie się wykorzystywać. I to, co na papierku, tak ma być samo w naturze. No dobrze, zobaczymy teraz w uczuciach, co będzie się działo. Uczucia, relacje, przyjaźnie, miłość dla jedynki. Uczucia, miłość, relacja, przyjaźń dla jedynki na rok 2026, rok numerologiczny. Kochani, no tutaj może być konkurencja, aczkolwiek też niewykluczone, że możecie poznać osoby z innej kultury, innej narodowości, innej religii. No i tu jest taka kwestia zaufania, tak? Tu będą się odbywały w tym roku rzeczy przeznaczeniowe, tak? Bo koło fortuny, to co ono po prostu nada. Dociągniemy karty, zobaczymy tutaj, co nam więcej powiedzą. Uczucia, miłość, relacje, przyjaźnie. Karty sprawiedliwości, karty siły też. Karta siły może mówić też o manipulacji, aczkolwiek też właśnie tak jak powiedziałam, poznanie kultury, no nie wiem, może się wybierzecie gdzieś za granicę, może tam będziecie chciały zamieszkać. No jest tutaj taka walka, też walka o siebie, no mówię, może będziecie wybierane lub wybierani spośród dwóch osób, tak? Możecie mieć konkurencję, no ale 1 plus 1 to jest 2, czyli tutaj tak jakby w tym roku powinnyście znaleźć partnera lub partnerkę do relacji, tak? Jeżeli jej nie macie. A jeżeli już macie partnera lub partnerkę, no to tutaj będą się wyważać te losy, tak? Jeśli chodzi o, no nie wiem, może o zalegalizowanie związku, może też to o to chodzić, a może chodzić również o tą konkurencję, tak? Może wy będziecie się borykać z tym, kogo wybrać, tak? Może nie będziecie wiedziały, kogo wybrać, może tu za dużo osób będzie do wyboru i to też będzie taka walka wewnętrzna, tak?
No, ale tak jak powiedziałam, no dwójka mówi o dwójce, tak? Czyli tu powinnyście przepracować to i raczej znaleźć tą osobę do stałego związku. No zobaczymy teraz, co nam pokażą karty lenormand. Karty lenormand dla jedynek na rok 2026. Skupienie się na sobie, też głęboka transformacja, może też jakaś żałoba, tu trzeba się uporać z pewnymi rzeczami, może też będą załatwiane jakieś sprawy testamentu, aczkolwiek też koniec tajemnic, czyli też wyjaśnienie, moi drodzy, sobie tutaj wiele rzeczy, koniec tajemnic. No ale tak jak powiedziałam, może tu być też spadek. No i załatwianie właśnie w związku z tym tych spraw urzędowych, więc tu może być właśnie tego typu problem. Jeśli chodzi o zdrowie, moje drogie, zwróćcie uwagę na swoje ciało. Może tutaj właśnie trzeba sprawdzić kręgosłup, prześwietlić się, posprawdzać, zakończyć też, może będziecie kończyć jakąś naukę w tym roku, jakieś dyplomy będziecie zdawać, ale też zwróćcie uwagę na kości, słuchajcie, na zęby. No tu takie wielkie przemiany, wielka przemiana, nie wiem, może tu chodzi o działalność gospodarczą, może tu będziecie kończyć pracę, stworzycie coś nowego, swój biznes, albo też może to być coś takiego, że pojawi się w waszym życiu dzieciątko i po prostu będzie wielka, głęboka przemiana, transformacja, no bo nadchodzi nowe życie i będziecie musiały się skupić zupełnie na innych rzeczach. Może to też być tak, jeżeli już macie dzieci, że tu trzeba będzie przekierować tą uwagę, tą energię na dziecko. Więc tak to, moi drodzy, wygląda. Zobaczymy karty rady. Karty rady dla jedynki. Energia. Uznaj swą siłę. Każda burza przynosi początek nowego. I druga karta rady. Żyj w zgodzie z samym sobą. Czyli tutaj kieruj się intuicją, nie słuchaj za bardzo czyichś uwag, tylko idź do przodu za głosem serca. No, dziękuję jedyneczki. Życzę Wam udanego roku, dużo miłości, pieniędzy, spełnienia marzeń, dużo zdrowia i wszystkiego tego, co sobie życzycie. Przypominam o aktywności na moim kanale, także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, wciskajcie dzwoneczek, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Ja Was przytulam cieplutko, wysyłam Wam moc pozytywnej energii. Wszystkiego dobrego. Buziaki, pa, pa, do następnego razu.